Jak dodać nowy kanał YouTube do swojego konta Google w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku? A więc tak, wchodzimy na YouTube'a,
Starszy aspirant Marcin Dolny udał się do policyjnego archiwum, by przejrzeć akta dochodzeń prowadzone przez prokuratora Ziębińskiego.
klikamy sobie tu, przełącz konto,
Jest
schodzimy w dół, pokaż wszystkie kanały, utwórz kanał.
Pan to zostawi, panie aspirancie. Ja zabiorę.
Tutaj wpisujemy sobie nazwę, jaką chcemy tam
Do widzenia.
i dajemy teraz tak i utwórz. Przetwarzam, przetwarzam.
Halo?
Jak widzimy, kanał jest utworzony.
Panie prokuratorze? Ja dzwonię z archiwum.
Dzięki, to tyle.
Był tutaj Dolny.
Cześć.
Nie wiem, ale Szperow.